Ja się odniosę do pytania o budowanie koalicji blokujących różne decyzje. Unia Europejska, to co mówił pan minister o pełzającym przejmowaniu kompetencji, to właśnie polega na tym, żeby wychodzić z jednomyślności, ponieważ przyjmowanie każdej decyzji większością kwalifikowaną jest banalnie łatwe dla Francji i Niemiec. Tak jest zbudowany proces decyzyjny, że Francja i Niemcy, jak przekonają Włochy i Hiszpanię, wszystko mogą. Z tego powodu, że żeby cokolwiek zablokować z perspektywy Polski, musielibyśmy wszystkie państwa naszego regionu Europy Środkowo-Wschodniej namówić do wspólnego stanowiska, a czasami są różne interesy w różnych sprawach. I jedno z tych dużych czterech państw namówić, żeby stanęło razem z nami. I na przykład w sprawie migracji było tak bardzo blisko z Włochami i bardzo blisko było tego, żeby właśnie ta mniejszość blokująca powstała, tylko że Włosi trochę mają inną perspektywę od naszej i Włosi mają największy fundusz odbudowy, który pani von der Leyen poszła do pani Meloni i powiedziała, no mogę z wami zrobić tak jak z Polakami w 23 roku, oni mają zablokowane KPO, wy możecie stracić, a Włosi mają o wiele większe KPO od polskiego z dotacji. I w ten sposób Włosi zostali przekonani do tego, żeby z nami nie uczestniczyć w mniejszości blokującej.
Szantażem.
I to jest właśnie największa plaga procesu decyzyjnego aktualnie w Unii Europejskiej. Jak oni trzymają budżet, mają większość kwalifikowaną, którą bezprawnie chcą podejmować decyzje, Francja i Niemcy mogą naprawdę prawie wszystko.
Dziękuję.